Trening na plecy z jednym hantlem.
Przyjmujemy pozycję w podporze jak do pompki, napinamy brzuch, napinamy pośladki, ściągamy łopatki do kręgosłupa i wykonujemy wiosłowanie jednorącz. Staramy się robić pełen zakres ruchu. Wysoko, blisko ciała unosić łokcie. Wykonujemy dwie seryjki po osiem powtórzeń. Półtorej minutki przerwy. Teraz druga strona. Również dwie seryjki po osiem powtórzeń, półtorej minutki przerwy. Dokładne powtórzenia, nie śpieszymy się. Następnie unosimy do góry wyprostowaną rękę. Powoli, nie śpieszymy się. Napinamy mocno brzuch. Łopatki do kręgosłupa ściągamy. Wykonujemy dwie seryjki, dziesięć powtórzeń. Następnie pochylamy tułów do przodu, napinamy brzuch, ściągamy łopatki do kręgosłupa, napinamy pośladki i zbliżamy łokieć do ciała, podnosząc do góry. A następnie unosimy łokieć do góry. Blisko ciała cały czas wykonujemy wiosłowanie jednorącz. Dwie seryjki, dwanaście powtórzeń, półtorej minuty przerwy. Następnie druga strona. Cały czas brzuch i druga strona. Można na kilka sekund zatrzymać ruch na górze i powoli opuścić. Zatrzymać na kilka sekund i powoli opuszczamy. Następnie w pochylonym tułowiu unosimy przedramię pod kątem dziewięćdziesięciu stopni względem tułowia, a następnie unosimy dłonie do góry, po czym opuszczamy. Tak powtarzamy dwie seryjki po dwanaście powtórzeń.